Dobra, wchodzimy na plażę, na pomost. Na pomoście betonowym. O. Czekaj, czekaj, to. O. Za dobrych czasów to tutaj wszędzie już była woda. czterdzieści lat temu to tutaj skakaliśmy z, tych, z tego miejsca na głowę, na, do wody. Ale to było czterdzieści lat temu. Prawie pół wieku. Niedaleka kopalnia węgla brunatnego wessała trzy cztery metry wody. Obniżyła poziom wody w okolicznych jeziorach. Woda czysta.